Witam YouTube. Płyty Pro firmy Rigips. Płyta AQ, płyta typu A. Marker dla wkrętów przy ściankach z rozstawem co 60 cm. Ułatwia, przyspiesza montaż płyt. Miarka boczna na krawędzi Pro, która również ułatwia montaż płyt, szczególnie w przypadku sufitów, czyli poprzecznego montażu. No i kolejny marker, który ułatwia montaż płyt w przypadku rozstawu profili dla ścian działowych co 40 cm. No i dla osób, które dalej niezmiernie montują płyty wzdłużnie do profili, to będzie dla Was też również rzecz pomocna. Marker znajduje się mniej więcej w rozstawie co 40 cm i to znacznie ułatwia trafianie w mniej więcej środek środnika profila CD przy okładzinach ściennych bądź środek ścianki profila CW. Także taka nowość w płytach Rigips. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.